Cześć kochani, witam wszystkich spod znaku Raka w czytaniu na styczeń 2024. Tak jest, już czytanie na nowy rok. Niedługo też pojawią się czytania półroczne, czyli czytania od stycznia do czerwca dla każdego znaku zodiaku. Na razie będziecie mogli już wkrótce głosować, od którego znaku zaczynamy, także miejcie po prostu tutaj oczy dookoła głowy, bo pojawi się post w zakładce społeczność. Co więcej, dzisiejsze czytanie rozpoczniemy od rozkładu ogólnego z kart wyroczni, później przejdziemy do czytania na miłość dla singli, następnie miłość dla osób w związkach, później praca, kariera i finanse, a na samym końcu duch i emocje. Oczywiście do każdej z tych części w opisie filmu znajdziecie czasówkę, więc wystarczy, że go rozwiniecie, no i klikniecie na odpowiedni rozdział, na rozdział, który Was po prostu najbardziej interesuje i chcecie go po prostu obejrzeć. Pamiętajcie o tym, że czytania, które są dodawane, czy to tutaj na YouTube, czy na jakąkolwiek inną platformę, są to czytania ogólne, mogą z Wami rezonować w całości, częściowo, ale mogą też nie rezonować wcale. A w momencie, kiedy nie rezonują wcale, no to ja zachęcam do sprawdzenia swojego kosmogramu, sprawdźcie swój ascendent, znak księżycowy, Wenus, tak aby po prostu mieć takie szerokie pojęcie na ten temat. No dobra, nie przedłużając, zaczynamy. I zaczynamy od rozkładu z kart wyroczni. Zobaczmy, cóż ciekawego mam, jeżeli chodzi o wyrocznie dla Was. I tu już nam jedna karta się odwróciła, spróbuję ją zlokalizować. Pojawia nam się trójka zimy, więc tutaj dalej zimowy nastrój. Odezwij się do tych, którzy zawsze Cię wspierają, jeżeli potrzebujesz wsparcia właśnie, potrzebujesz opieki, potrzebujesz przysługi, odezwij się do tych, przy których po prostu czujesz się doceniany, doceniana, kochany albo kochana. Te osoby możliwe, że w tej chwili właśnie z czymś się zmagają, potrzebują też Waszego wsparcia, więc możecie mieć okazję, możecie tutaj mieć sytuację, która pozwoli Wam się, że tak powiem, zrewanżować. Jeżeli natomiast Wy macie jakiś problem, nie wstydźcie się właśnie odezwać do osób, które są zawsze przy Was, które są zawsze dla Was. Możliwe, że znajdziecie się w sytuacji, która po prostu będzie trudna, po prostu będzie dla Was sytuacją na jakiś moment, na jakąś chwilę wydającą się nie do przejścia, nie do ogarnięcia, po prostu za dużo, ale wiecie, mając wsparcie w swoich przyjaciołach, w swojej rodzinie, jesteście naprawdę w stanie wszystko przejść, wszystko przeżyć. I uwierzcie mi, z tej sytuacji wyjdziecie 10 razy silniejsi niż jak do niej wchodziliście. To jest właśnie taki moment, że no boimy się czegoś, obawiamy się, wychodzimy z jakiejś tam swojej strefy komfortu, nie czujemy się komfortowo właśnie w tej całej sytuacji, to może być tutaj, mogą być tutaj momenty, w których czujecie się po prostu smutni, czujecie się źle i myślicie, że no kurczę, 2024, a od razu mi daje po prostu po mordzie, za przeproszeniem. Ale na spokojnie to wszystko się ustabilizuje. I moim zdaniem lepiej tak na zdrowy rozum, na zdrową logikę, że na początku roku dostać w twarz, niż po prostu cały czas dostawać przez cały rok, tak? Więc ja tutaj na Waszym miejscu bym nawet, może nie to, że się ucieszyła, no bo nie ma się z czego cieszyć, ale no założyła, że teraz będziecie mieli po prostu to z głowy, później musi być już lepiej. No ale nic dziwnego, że tutaj jakiś smutek się pojawia, ale on odejdzie. On z czasem po prostu gdzieś tam od Was się oddali. Także dajcie po prostu sobie czas na wyleczenie ran, na wyleczenie sytuacji, które nie były dla Was dość przyjemne. Dobra, teraz przejdziemy do czytania, moje drogie raczki, na miłość. Na miłość dla singli i na samym początku pojawia nam się paź kielichów, więc tutaj może być jakaś nowa energia, może być zupełnie świeża osoba, ale to jest troszkę tak, jakbyście dali takiemu małemu dziecku zabawkę i tak to dziecko się na tą zabawkę patrzy i nie wie, co ma z tą zabawką zrobić, tak? Albo dajecie komuś, kto nigdy niczego nie ugotował, dajecie mu składniki i mówicie, zrób mi z tego to i to, a ta osoba się na Was patrzy, okej, ale ja nie umiem, nie? A pojawia nam się dziewiątka pentakli i mam wrażenie, że właśnie z taką osobą będziecie mieli do czynienia. Możliwe, że to jest ktoś, kto nigdy nie był w jakimś poważnym związku, nigdy nawet nie spotykał się z kimś, tak wiecie, że randkował czy coś, tylko no tam pojawiały się jakieś osoby, szybko znikały. Jest tutaj taka właśnie dziewicza energia, taka czysta energia. Nic się jakiegoś wielkiego tutaj nie działo. Ale Wy macie przekonanie, że właśnie ta osoba to jest ktoś dla Was, tak? To jest ktoś, kogo możecie bardzo fajnych rzeczy nauczyć, to po primo, ale też dzięki któremu Wy możecie w ogóle spotykać, bo spotykacie się z kimś, kto właśnie jest taki no, nieskażony innymi relacjami. I to jest też dla Was takie dość, o Jezu, nie chcę powiedzieć, że komfortowe, ale dla Was po prostu ciekawe, bo ta osoba nie ma jakichś głupich nawyków, nie ma nie wiadomo jakich wymagań, że tego nie toleruje, to jest złe i tak dalej, tylko właśnie jest taka okej, to ja się tego nauczę. I Wy się dobrze z tym czujecie, że właśnie ta osoba się powoli uczy i to jest zupełnie ktoś inny niż zwykle. Możliwe, że mieliście tendencję do spotykania się właśnie z osobami, które ciągle się z kimś spotykają, które ciągle randkują, które ciągle są w jakiejś relacji, które mają energię właśnie takiego gracza, takiej osoby skaczącej z kwiatka na kwiatek. A ta energia zupełnie inna. I wiecie co? Wy naprawdę się przy tej osobie w końcu czujecie komfortowo, bo nie musicie nie wiadomo Jak, może nie to, że zabiegać, bo oczywiście, że musicie zabiegać i chcecie zabiegać, ale właśnie to jest duża różnica pomiędzy tym, że coś się musi robić, a coś się chce robić. To jest bardzo duża różnica w momencie, kiedy jakaś osoba ciągle czegoś od Was wymaga, ta osoba od Was nie wymaga, ta osoba się cieszy, że jest przy Was. To jest tak zupełnie inna energia. Ciężko mi jest to opisać, ale myślę, że jak jesteście w tej sytuacji, to doskonale wiecie, że w niej jesteście. I zobaczcie, że na samym końcu mamy kartę zmiany, mamy tutaj śmierć, transformację. To jest zmiana, myślę, że waszych nawyków, jeżeli chodzi o randkowanie. To jest zmiana podejścia, bo myślę, że spotykając się gdzieś z tą osobą, byliście bardzo sceptyczni, bo no właśnie, no nigdy tam się z nikim nie spotykał, albo nie spotykała, albo miał takie jakieś pojedyncze relacje i tacy byliście, okej, no może coś z nim, z tą osobą jest nie tak, może coś tutaj nie gra i byliście bardzo, bardzo sceptyczni, baliście się tego wręcz. Ale myślę, że to jest dobry kierunek. To jest dobry kierunek, żeby właśnie dać szansę osobie, która nie szuka na siłę, nie naprasza się, nie jest taka mocno sfokusowana na związku, bo myślę, że ta osoba jest też sfokusowana na wielu innych rzeczach, a to też jest dla Was bardzo, bardzo takie kuszące i właśnie zupełnie świeże, zupełnie, zupełnie inne. Także jak macie kogoś takiego, kto jest, że tak powiem, nieskażony jakimiś poprzednimi relacjami, to dajcie tej osobie szansę, bo myślę, że naprawdę warto. Tak to widzę, moi drodzy single, no tutaj zmiany się pojawiają, zmiany właśnie w typie. Dobra, a teraz zobaczymy, co u osób w związkach. Sprawdźmy, co u osób w związkach, co u osób w relacjach, jak to wygląda na styczeń 2024. Nie wiem, czy nie powiedziałam wcześniej 3, ale tak jak mówiłam chyba u poprzedniego znaku, że jeszcze pewnie będę się mylić. Oczywiście chodzi o styczeń 2024, czyli ten nasz najbliższy rok. Sprawdźmy. Pojawia nam się dziewiątka, dziewiątka mieczy. Okej, zobaczmy, cóż mamy dalej. Królową mieczy. No tutaj ja widzę bardzo to, że nam rezonuje to właśnie z tą trójką zimy, która pojawiła się na samym początku. Tutaj mamy karty, które po prostu temu odpowiadają. Zaraz będę Wam to interpretować. No i rycerz mieczy. Macie wokół siebie ludzi, którzy naprawdę Wam pomogą, Was wspomagają. Są, nawet jeżeli nie mogą Wam, wiecie, fizycznie pomóc i powiedzieć to, co macie zrobić, to zawsze są dla Was właśnie takim wsparciem. Okej, wygadaj mi się, powiedz co i jak, ja się postaram Ci doradzić. Nie gwarantuję, że dam Ci dobrą radę, nie gwarantuję Ci, że nie wiem, że rozwiążę Twoje wszystkie problemy, no bo to też nie o to w tym wszystkim chodzi. Ale to są osoby, które no, wykazują się naprawdę ogromną inicjatywą i tym, że, no, że są obok Was. Z tym, że Wy, ja myślę, że tutaj chodzi o Waszego partnera, tak? Ale myślę, że Wy to bardzo tłumicie w sobie. Jest ta dziewiątka mieczy, jest to takie zamknięcie się i no i te przytłaczanie się samych, tak? Siebie samego, siebie samej problemami, które gdzieś tam się u Was pojawiają. I to, co jest najgorsze w tej dziewiątce mieczy, że to nawet nie jest nie wiadomo jak wielki problem, Ale przez to, że Wy go tak analizujecie i nadanalizujecie i zastanawiacie się i tutaj po prostu wchodzicie na jakieś takie no mocno wyższe szczeble tej takiej dogłębnej analizy, no to staje się po prostu tym wielkim problemem. I to jest moment, w którym zobaczcie, że pojawia się też tam o tutaj sowa, tak? Więc jest tutaj wiedza i mam wrażenie, że właśnie Wy sobie zdajecie z tego sprawę, że to nie jest nic takiego, nie wiem, ogromnego, nie do przejścia, ale się tym i tak stresujecie. Dlatego no, mamy tutaj Królową Mieczy. Porozmawiajcie, otwórzcie się, wyłóżcie kawę na ławę, bo wiecie, że okej, Wy nie chcecie sprawiać problemu, tak, nie chcecie sprawiać kłopotu swojemu partnerowi, partnerce, ale zauważcie, że no, ta osoba na pewno to widzi. Jeżeli jesteście w bliskiej relacji, a z tego, co mi się wydaje, to jesteście, to ta osoba zauważy, że coś jest nie tak, że coś nie gra i naprawdę nie chcecie tego, aby ta osoba wymyślała sobie scenariusze, co się u Was dzieje, bo bardzo możliwe, że po prostu to pójdzie w złym kierunku, więc lepiej jest naprawdę zagrać w otwarte karty, powiedzieć, że słuchaj, no mam taki, taki problem, ja wiem, że to nie jest nic wielkiego, ale no dla mnie jest, tak? Dla mnie personalnie jest to coś po prostu dużego. I zobaczcie, że mamy rycerza mieczy i ta osoba po prostu śpieszy Wam z pomocą i stara się właśnie wyciągnąć do Was tę pomocną dłoń, porozmawiać, posłuchać i coś nawet zrobić, bo jednak rycerz mieczy to jest karta akcji, tego, że przejmujemy inicjatywę i w momencie, kiedy Wy jesteście wykończeni tym i zastanawiacie się, co zrobić dalej, ale nie macie po prostu na to jakiejś ogromnej siły, to ten rycerz mieczy pokazuje, dobra, to ja to za Ciebie postaram się to za Ciebie zrobić, albo ułatwić Ci do granic możliwości, bo to tu jestem. I myślę, że to też jest taka, no, swego rodzaju misja tej osoby, żeby Was chronić, żeby właśnie o Was dbać i żebyście nie byli smutni. To przede wszystkim. Tak to widzę, moi drodzy, no macie ogromne wsparcie, wystarczy się do tej osoby po prostu odezwać, do swojego partnera, partnerki, powiedzieć, że coś nie gra, coś jest nie tak i macie kogoś, kto Wam będzie chciał ulżyć. Tak to widzę, moi drodzy związkowcy, zabieram karty, moje drogie raczki. I co, przechodzimy do pracy, kariery i finansów. Zobaczmy, cóż ciekawego tutaj mamy dla Was, moi drodzy. Co ciekawego na styczeń dla raka na rok 2024, czyli styczeń 2024. Sprawdźmy, co u raka, jeżeli chodzi o pracę, karierę i finanse. Zobaczmy, co u Was, moje drogie raczki. Ok, pojawia się dwójka różdżek. Następnie rycerz mieczy. Ok. Ok, ten rycerz mieczy jest energią repetytywną, bo on się również pojawił w, tak jak myślałam, w czytaniu dla związkowców. Co ja tutaj widzę? Ja tutaj widzę plany i to jest troszkę właśnie takie plany robione po omacku.
Bo coś Wam się spodobało i wy pędzicie w tym kierunku. Chcecie gdzieś pojechać, dobra, kupujecie bilety. Jest dużo takich spontanicznych decyzji. Myślę, że o tym mówi nam Rycerz Mieczy, gdzie powinny one mieć no więcej gdzieś tam takiego, nie wiem, racjonalnego myślenia i zastanowienia się, czy faktycznie coś jest dla Was ok, czy może, nie wiem, poczekać z podjęciem tej decyzji. Jest tutaj dużo właśnie takiej pochopności i że coś zobaczyliście, że coś się świeci, że coś jest fajne, że ktoś coś ma, że to fajnie wygląda, to fajnie działa, że ktoś gdzieś był, to wy stwierdzacie, dobra, to ja też chcę. Tylko że nie o to w tym wszystkim chodzi, żeby po prostu widzieć i już od razu działać. Zastanówcie się, czy macie na to przestrzeń, czy możecie sobie na to pozwolić, czy to jest odpowiedni wydatek, czy na ten moment nie macie żadnych wydatków, które czają się w szafie, bo zobaczcie, że na końcu jest piątka pentakli, a piątka pentakli jest to karta właśnie takiej trochę biedy. I no nie sztuką jest, to jest taka polska, czasami, nie w każdej rodzinie oczywiście, bo to była mocna generalizacja, ale bardzo często jest tak, że dajmy na to te święta, tak? Zastaw się, a nie daj się. Po prostu wszystko na tym stole, nie wiadomo, aniołki śpiewają, jakieś wielkie pieczenie, nie wiadomo co, ogrom jedzenia, ile tego idzie na straty, ile tego idzie do kosza i po co my to robimy? Dlatego, żeby się pokazać innym, dlatego, żeby, nie wiem, zaimponować, że o, jak u nas się dobrze wiedzie. Nie o to w tym wszystkim chodzi. I u Was też. Może jakiś plan, może jakaś impreza, może nie macie na to możliwości za bardzo w tej chwili i może lepiej, nie wiem, pociułać, odłożyć i dopiero później ewentualnie w to iść. Więc nie podejmujcie tych decyzji zbyt pochopnie, bo czasami możecie, no właśnie gdzieś tam sobie pozwolić na jakieś szaleństwo finansowe, a to może być później taki strzał w stopę i potem nie macie, nie wiem, za co opłacić rachunków. To jest drastyczny przykład, bo to może być coś naprawdę małego, że nie wiem, stwierdzacie, że kupicie sobie jakąś rzecz, a później zabraknie Wam pieniędzy, żeby kupić coś, co faktycznie jest Wam potrzebne. To mogą być małe rzeczy, więc dlatego zwracamy uwagę po prostu na nasz budżet i jak nim dysponujemy, jak sobie to jesteśmy w stanie rozplanować. Tak to widzę, moje drogie raczki, zabieram tutaj karty. I co? I lecimy dalej. Lecimy do przesłania, do czytania na ducha i emocje. Sprawdźmy, jakie mamy karty tu, jeżeli chodzi o ducha i emocje. Sprawdźmy, co ciekawego mamy dla osób spod znaku raka, jeżeli chodzi właśnie o ducha i emocje. I pierwsza karta, jaka nam się pojawia, jest to szóstka mieczy. Ok. Mam wrażenie, że może pojawić się właśnie dużo wspomnień, dużo takich sytuacji i mówienia właśnie kiedyś to było. No jest tutaj tak, jest czwórka ziemi, czyli czwórka pentakli.
Ok, i zobaczmy, co mamy na samym końcu. I szóstka wody. Zdecydowanie dużo wspomnień, dużo retrospekcji tego, że zastanawiamy się, co nie wiem, co zrobiliśmy nie tak, co poszło nie po naszej myśli, że jesteśmy w takim momencie w naszym życiu, co mogliśmy zrobić lepiej, co... No, jest dużo tego i ja się bardzo cieszę, bo myślę, że ta końcówka grudnia i styczeń to są dla nas takie miesiące podsumowujące. Dzisiaj mam po prostu problem z tymi długimi słowami. I to jest swego rodzaju podsumowanie. U Was podsumowanie poniekąd duchowe, ale też takie zatrzymanie się, że dobra, patrzę, w jakim miejscu życia jestem, czy ja w tym miejscu chciałem być, czy mogę to jakoś zmienić, czy jest mi dobrze tak, jak jest, jak moja przeszłość na mnie wpłynęła. Jest tutaj bardzo dużo takiej własnej analizy i możliwe, że to też gdzieś wpłynie na ten Wasz humor, tak, o którym wspominałam właśnie w czytaniu, czy to dla osób w związkach, czy tutaj w pierwszej części czytania, czyli czytania z kart wyroczni. I wydaje mi się, że tu ta taka refleksja jest potrzebna, to zatrzymanie się. Tak samo z czytaniem przecież na pracę, karierę, finanse. Zauważcie, czy nie zrobiliście czegoś, czy nie macie w planach zrobienia czegoś, co kiedyś też gdzieś tam chodziło Wam po głowie, ale jednak zdecydowaliście się na wstrzymanie. Dlaczego tak wyszło? Dlaczego się zdecydowaliście na wstrzymanie? Może były ku temu właśnie takie ważne powody. Więc tutaj jest dużo właśnie autorefleksji, ale też dużo wspominek. Może akurat spotkacie się z kimś, kto zajmował bardzo dużo miejsca w Waszym sercu właśnie w przeszłości i jesteście w stanie właśnie sobie przypominać miłe czasy. Tak to widzę, moi drodzy. Dziękuję Wam bardzo, moje drogie raczki. Pamiętajcie o lajkach, subskrypcjach i komentarzach i widzimy się oczywiście w kolejnych czytaniach. Do zobaczenia.